Hej, tu Mari Mari. Witam Was na premierze zdrapki Przypływ kasy. Zdrapka jest fajna, na, na oko przynajmniej. Jak się ją dotknie, to czuć taki piasek. Na polu do gry nie, ale tutaj do góry. Wybierałam sama losowo, mam cztery zdrapki, czyli wydane dwadzieścia złotych. Ale w domu zauważyłam, że wybrałam sobie po kolei trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, tylko jedna się wyłamała, czterdzieści pięć. Stopnie wygrane są od pięciu złotych do dwustu tysięcy. Można znaleźć wygrywające liczby i już Wam pokazuję. I taką, coś się nie chce, o, wyostrzyć muszelkę. Więc szukajmy, trzymajcie kciuki, żeby udało się coś wydrapać. A szukamy dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia trzy, trzydzieści sześć i dziewiętnaście. A mamy trzydzieści cztery, sześć, dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery, czyli obok. Ósemeczki nie mamy, dwadzieścia sześć nie mamy, dwadzieścia osiem obok, dwadzieścia pięć brak, dwadzieścia siedem nie ma i osiemnaście obok. Kontrolne B M P, czyli trzydzieści sześć jest pusty. Kolejna zdrapka to trzydzieści siedem. Szukamy siódemki, trzydzieści pięć, trzydzieści, o przepraszam, dwadzieścia dziewięć i osiemnaście. A mamy trzydzieści cztery obok, dwanaście, trzynaście, szesnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia siedem, sześć, dwadzieścia osiem. Widzę mnóstwo oboków. dwadzieścia pięć, tu też kontrolne różne. Także chyba dzisiaj będzie odpływ, a nie przypływ. No ale kto nie gra, ten nie wygrywa. Szukamy trzydzieści jeden, trzydzieści, dwadzieścia pięć i osiem. A mamy. O, jest wygrana. Widzicie? Wystarczy ponarzekać. Już zdrapałam pięć. No ale dobra, lecimy dalej. O, jest druga wygrana. Oho, ho. dziewiętnaście, trzydzieści dwa, dwanaście. Ze mnie fajtłapa, bo zdrapałam kontrolne.
szesnaście, trzydzieści nie ma, dwadzieścia cztery nie ma, dwadzieścia trzy nie ma i trzydzieści trzy nie ma. A pod dwadzieścia pięć mamy pięć złotych i pod ósemką mamy pięć złotych, a tu mi się odkryło G, więc dziesięć złotych, czyli połowa jest, czyli nie będzie tak źle. To teraz życzyć sobie tylko muszelki i będzie premiera ok. A szukamy trzydzieści dwa, trzy, trzydzieści cztery i trzydzieści. A mamy jedenaście, trzydzieści jeden, czyli obok, dziewiętnaście tu nie ma, dwadzieścia osiem nie ma, szósteczki nie ma, dwójeczki nie ma, dwadzieścia dziewięć nie ma, siódemeczki nie ma, dwadzieścia pięć nie ma i ostatnie trzydzieści trzy nie ma, więc ta zdrapka jest pusta, B M P, ale ilościowo katastrofa, trzy przegrane, jedna wygrana, ale jeżeli chodzi o ilość, to mamy połowę wkładu, wkładu wygrane, bo wygrane jest dziesięć złotych, wydane dwadzieścia, więc myślę, że jest ok. A muszelki jeszcze kiedyś poszukam. Pa!